Msza święta w kościele pod wezwaniem Świętej Trójcy. Tak Opole rozpoczęło obchody Święta Wojska Polskiego. Najpierw modlitwa za ojczyznę i tych, którzy jej bronili.
Wojsko polskie zwyciężyło armię sowiecką, nazywane często cudem nad Wisłą, cudem militarnym, ale też cudem za przyczyną Maryi uczynionym, ponieważ Polsce groziła niewola ze strony ludzi walczących i z Bogiem, i z Kościołem.
Potem uroczysty przemarsz. Tu, gdzie wolność i polskość są w nazwie.
Gratuluję, panie poruczniku.
Ku chwale ojczyzny, panie generale.
Były odznaczenia i życzenia.
Wszystkiego dobrego, dużo siły, cierpliwości, wytrwałości, żeby mieli oparcie w najbliższych.
Te słowa kieruję szczególnie do kadry dowódczej, do oficerów i żołnierzy Wojska Polskiego, bo nawet największe pieniądze i najlepsza broń bez wyszkolenia, wdrożenia jej do działania nie przyniesie pełnej zdolności bojowej. To oni tak naprawdę biorą na siebie cały ciężar modernizacji armii.
Mimo skwaru z nieba, tłumy na pikniku wojskowym. Magnesem głównie pokazy sprzętu. Od nowoczesnych karabinków po wozy bojowe.
Po prostu mi się podobają. Są opancerzone i służą, żeby bronić ojczyzny.
Oshkosh M A T V. Jest to pojazd, który jest przystosowywany do polskich przepisów ruchu drogowego przez nasz pięćdziesiąty piąty Batalion Remontowy, czyli ten pojazd możemy zobaczyć aktualnie wyłącznie w Opolu. On dopiero później trafi do jednostek wojskowych w Polsce.
I choć w Opolu było bardzo świątecznie, to oczy Polski zwrócone były też ku Warszawie, tam główna defilada, i na Bałtyk, gdzie po raz pierwszy w ten sposób zorganizowano pokazy marynarki.
Wtedy, sto pięć lat temu, cały naród był zjednoczony. Wszyscy obywatele, niezależnie skąd pochodzili, od poglądów, światopoglądów.
Niepodległość jest dobrem cennym, ale niepodległość jest też dobrem bardzo kosztownym.
piętnastego sierpnia przypomina, że wolność nie jest dana raz na zawsze, jest dziełem odwagi i poświęcenia kolejnych pokoleń. Tomasz Zbyszewski, Kurier Opolski.